Teraz na filmie przedstawię, jak sobie sprawdzać, gdzie można latać. Czyli wchodzimy na tą stronę. Codziennie jest inna aktualizacja, tego najlepiej codziennie sprawdzać. Teraz tak, tu są strefy zaznaczone w całym kraju. Zjeżdżamy tym suwakiem w dół, czyli do ziemi. I teraz sobie zaznaczamy strefy, czyli C T R, czyli strefa, w której nie wolno latać w ogóle. No i teraz sobie przybliżamy, na przykład chcę latać tutaj, koło Rzeszowa i tu jest czysto. Tylko pytanie, do jakiej wysokości mogę latać? Czyli druga strefa to jest T M A. Tu są dwie te strefy T M A, czyli bardziej żółta i mniej. Czyli zaznaczam sobie tą i pokazuję, od jakiej wysokości jest ta strefa, czyli od zero przecinek dwadzieścia feet do zero przecinek trzydzieści pięć. Czyli do zero przecinek dwadzieścia można latać. Czyli jak się to oblicza, już mówię. Czyli dodaje się trzy zera, czyli zero przecinek dwadzieścia dodać trzy zera to jest dwa tysiące. Podzielone na cztery, no to jest wiadomo pięćset. I teraz trzeba ob-, y, odjąć jeszcze wysokość terenu, na której mieszkamy. Czyli na przykład minus dwieście, to wychodzi trzysta metrów, minus separacja jakieś pięćdziesiąt metrów, czyli dwieście pięćdziesiąt, tak? Czyli tak powiedzmy dwieście pięćdziesiąt jest bezpiecznie. No, górna granica wiadomo, że nas raczej nie interesuje. No tu jest na przykład strefa, e, do granicy z Ukrainą nad autostradą, czyli piszę do, czyli osiemnaście, czyli w sumie do wysokości, czyli jest od ziemi, czyli tu w ogóle nie wolno latać, czyli jest od ziemi do wysokości, można obliczyć, czyli tysiąc osiemset dodać trzy zera, znaczy osiemnaście dodać trzy zera podzielone na cztery, to się równa. Teraz minus wysokość, dajmy na to dwieście metrów, czyli do czterech tysięcy trzystu metrów. Jak będziemy wyżej latać, no to możemy, jak poniżej, no to, to wiadomo, że nie.